Siema wszystkim, ja jestem ziomek86, a dzisiaj ze mną jest?
Pipp!
Fajnie. Śmieszna nazwa, powiem ci jedno, śmieszna nazwa.
Chodź na S3.
Nagrywamy. Okej, S3? S, G, J, I, 3.
No nie.
Czekaj.
Ale to ja posiedzę, zobaczę.
S, G.
Na jedynkę dawaj.
Jestem. Nagrywamy
Znów jest ten cheater.
na 1.
No, patrz. Znów tam jest ten cheater głupi. To jest ten cheater.
Dobra, to tak, tu jest TNT, Abnormal 21, Marcin Polan, Kostek, tak, Kostek i Pip.
Zaczyna się!
Zaczyna? Ale ten cheater głupi, musimy uciekać!
Ja biorę itemki. Mam mieczy. Mam miecze dla nas.
Dzięki.
Mam 3 miecze. Zwiewam. To daleko stąd. Niech mnie nie goni, juhu.
A gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Powiedz mi, gdzie ty jesteś, to cię może znajdę.
Jakiś typek bez niczego. Chodź mi tutaj.
Gdzie?
Nie do ciebie. Jakiegoś typa gonię. Który niczego...
O, widzę cię, widzę cię.
To biegnij za mną.
No ej, tutaj jestem.
Szkieletnik.
Ja mam enderperłę.
Okej. Ale nie używaj jej na razie.
Dobrze.
Jak ten diaksowy będzie. Wtedy.
Wtedy, a ty co zrobisz?
Ja dam się zabić. Jak mężczyzna. Dajesz go! Nie możesz sprintować. Dajesz, sprintować już nie może. Pewnie ma dobre kół.
No a mnie laguje, mnie laguje.
To daj mi... A. Giń! A to ty! Nie, to nie ty!
Jest.
Au, nie bij, mam pół serduszka.
Okej.
Masz jedzenie? To daj.
Masz, masz.
Pół serduszka. Też mnie...
A masz budki. Masz budki.
Dzięki. Dzięki za złote. Czekaj, ja tutaj odpocznę, bo mam 1,5 serduszka. O, skrzynia. Rozebrałem ją. Nic specjalnego nie było.
Chodź tutaj za mną. Au, ale lagi.
Piorun cię walnął.
Nie.
Czekaj.
Jeszcze trzy osoby zostały. Ja, ty, jakiś TNT.
Nie gadaj.
No.
Jak ty to sprawdzasz?
Ale
Tutaj jestem.
pisałem list, ale jeszcze się nie bijemy. Bijemy się dopiero, jak tylko my zostaniemy.
List. Nie, dwóch zostało jeszcze.
Czekaj.
Kostek i Abnorma.
Nie, TNT, Pipi i ziomek. Te czerwone to są te. Ci czerwoni to są ci, co zginęli.
Mhm.
Widzę go! Widzę go!
Kogo?
Tego typa! Tam jest! Tam na górę wszedł. Walnąłem cię?
Którego? Tak, walnąłeś mnie.
Tam tego TNT! To sorry. Ten TNT tam wchodził, widział. Widzę niego nick. Idzie do nas. On ma żelazny miecz! Dwóch nich!
Dwóch? Nie gadaj, że cię zabili.
No jak to? Nie. Ale mam bardzo mało HP.
Nie wiem, gdzie ty jesteś. O kurde. Ale lagi!
Ale jak to, że...
Ale ja mam lagi. Dobra. My jesteśmy po przerwie, dobrze? Jesteśmy po przerwie. O. Ale co trzeba...
Tutaj
Ale co trzeba tutaj zrobić?
poczekać chwilę. Za chwilę się zacznie. Tej broni możesz kupywać inne, tylko VIP.
Na takim serwerze głupim było, że ten, jak VIPa kupiłeś, dostawałeś OPA. I mogłeś banować wszystkich.
No fajnie. No se kupił, no i bym wszystkich zbanował.
Heh. Zajęłoby ci to tydzień.
A jaki to był serwer?
VIPcraft.
Hmm? Ale vip.craft.pl?
Coś takiego.
To i wejdę.
Nie wejdziesz?
Wejdę.
Mhm.
Nie, może na tamtym będziemy grać. Co?
A po co? A po co?
Czemu ja skina nie mam?
U mnie masz.
Hmm? O rany, ja skina nie mam. Co się dzieje?
Nie, o co chodzi? Ej, no i kiedy to będzie niby?
Za chwilę. Pisz pyby blue E.
Pyby. Blue E. No.
20 sekund. Jesteś niebieski.
Tak.
No. Za chwilę się zacznie. Jeszcze 20 sekund.
9 sekund.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
I jedziemy nich.
Jedziemy z tym koksem, ale lagi!
Dobra, już wyszłem. Idziemy.
Jesteś? Jak ty się nazywasz?
No.
Aha. Nie, ty gdzie jesteś?
Ale mnie laguje. No, przestało. O, snajperzy tu są.
Snajper! Tu, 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 tu. Ci, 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 ci.
Zostałem trafiony.
Tak?
Tak. Ale żyję.
Tu, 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 tu.
A.
Ginąć! Tu, tu.
Jeśli 3 razy zginiesz, to przegrałeś.
Ja ginąłem. O, pip, pip.
3 razy?
Tutaj jestem, jestem tutaj, za tobą. Cześć.
Dobra, to chodź za mną. Idziemy na dół.
O, psz.
A już na dół idziemy.
Wiem. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Jedziemy z tym koksem. Nie, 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 nie.
A, trafili mnie!
Ja tu czekam. Nie, nie, nie. O kurde, trafili mnie. Trafili mnie. O Jezu.
O! Prawie
Ej, czekaj, bo... A nie, dobrze. Ej, to do ilu wygranych? Kurde, tu się idzie. Ja ciebie.
Idą?
Tak. Oni tunelami chodzą. Tu, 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 no. Tu, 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 tu.
O, zdjąłem typa. Pięknie.
Zdjęty! Tu, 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 tu.
Wynocha! Już dwóch zabiłem.
Zdjąć ich?
Tak, bo oni weszli do nas do domu. Ej! Ej! Trafili mnie! Ej!
Okej.
A, zabili mnie. Zabili mnie.
A mnie nie.
Nie, to ten VIP coś tam.
Na VIPcraft?
Z dużej?
Ale no chodź tutaj przecież. Nagrywamy przecież tutaj, no to mamy nagrywać czy jak?
Dawaj. No, ty tam walcz i nagrywaj, a ja zobaczę IP. Ja IP.
O kurde. Dobra, no to rozwalili mnie. No to na dzisiaj kończymy ten odcinek. Cześć.